Tego jeszcze w Polsce nie było, na świecie też tego nie było. To będzie pierwsza gala dwóch federacji, dwóch mistrzów spotkają twarzą w twarz, będą walczyć o tak naprawdę dwa, dwa tytuły, o mój Babilon, o jego Fenu. Wchodzimy do klatki, jesteśmy zdani tylko i wyłącznie na siebie, tak? Nikt inny nam nie pomoże. Nie mógłbym się bać mojego rywala. dwudziestego szóstego października w kopalni Soli Wieliczka, sto dwadzieścia pięć metrów pod ziemią. Krzyżuję rękawice z Adrianem Zielińskim.